Dobra, zaczynamy kolejną gierkę. Trzy, cztery. Dawaj, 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 dawaj. Obudował. S. Górą leci. Kurwa.
Nie będą mieli. Jak on sam jest. No.
No faktycznie.
Kurde, mi dojebał. On, on na jakimś laku leci.
Kurwa mać. <laughs> Nie, będzie, będzie na filmie.
Co? Padłeś.
Dobra, ty sobie go tam dojedź, jak chcesz. Ja mam lepsze rzeczy do roboty. O, gdzie są wszystkie nasze? Ja pierdolę.
<laughs> To jest kość space. Elegancko. Aha, bo ja kupiłem prawie dwa staki bloków, chciałem się zbudować. Dobra, już skrę... No dobra.
To ty tam coś tam zdziałaj. <laughs> No nie no, kurwa.
To się wytnie.
Nie, nie wycinam. Całe filmy to są.
Ty, wejdzie się tu, jak się będzie chciał? Wejdzie się jakoś.
<laughs> Jak się będzie chciało, to się wszystko zrobi.
<laughs>
Ty zbuduj się do różnych jeszcze diaksów. Do wszystkich diaksów się zbuduj.
Dobra, dobra, już.
Żeby dostać te ekstra diamonds.
Trzymaj dwa.
Dzięka. Tu nic nie ma. S? Łóżko trzeba budować.
Kurwa, biały. Pomóż.
Nie mogę, nie mam je. Przykro mi. Ja budowywuję łóżko, chłopie.
S. Dobra. O, zostawił mi jeszcze diamenty. Ale fajny kolega. Super. To osiem... <coughs> O, dziewięć! Diamond Harder, elegancko. Nie mogę zginąć, bo się wyjebę. O kurwa. A, tutaj mają bazę, dobra. Kurwa, to niebieskie będzie. O. A ty pierwszy?
Idę tam do siebie.
Dobra, dwanaście diamentów.
Idę.
Goni mnie?
Nie wiem.
Gdzie jesteś?
Goni cię. Spierdzielaj.
No widzę właśnie. Dawaj, naklepiemy mu. Dawaj, dawaj, dawaj do nich, dawaj do nich.
Co jest? Czemu?
Zlagował.
Ja pierdolę.
Chodź, chodź, le, le, lecimy do nich. Oni mają po lewej stronie, widzisz?
To.
Ja, ja, ja szybko wszystko odłożę. Ender chesta.
Dama, <laughs> I latched.
Obudowane mam łóżko?
Ta. Z obsydianu. Jebiemy frajerów.
To się szybko łapką niszczy, więc... Plecy, plecy, plecy!
Widzę, widzę, widzę. Kurwa.
A kurwa, rozjęło cię. A, oni to jakoś inaczej budowali strasznie.
No. Trzeba T N T trzeba tam spierdolić.
Kurwa! Już mam blisko.
Oni są łatwi, trzeba ich szybko wyjaśnić.
Dobra, mam kill off. I lecimy do nich. Blue tylko zostało? Nie.
Ta.
Tak. <laughs> Jaka łatwa gierka kolejna.
Wszystkie są łatwe.
Dlatego mówię kolejna.
No. Pa co robią frajerzy?
Co? Aha, no faktycznie. Dobra.
Dobra, kurwa. Patrz, mam nadzieję, że...
Szybki. Szybki kill off i G G.
Czekaj. Wait a minute, bo ja muszę sobie kupić miecz.
Idzie chłop.
Buduję się do góry. E, wełnę kup, wełnę kup. Co za pajac.
Kurwa mać. Za pajac jebany.
Co jest? Masz tą wełnę?
Debil.
Daj mu, daj, zajebiście. Ja nie mogę spadnąć.
Ja spadłem!
Jest!
Brawo, kurwa, ty tak szybko rozwaliłeś tam im?
No.
Jest.
Szybciutko. No, no piaskowiec zero dwa trzy, a ten blok kresu, no troszeczkę się niszczył, ale się udało.
<laughs> To co, idziemy im najebać, co? Pierw sobie wezmę to wszystko.
Chcesz mieczyk? Chociaż. Ty masz diamentowe?
Wait a minute.
Nie. Jest...
Yy, mam te... Nie, nie.
Ma...
Normalny mieczyk Iron.
Nowy masz, no dobra. A Kevlar?
Na razie nie mam.
No bo niebiescy jesteśmy, nie widać, czy masz kuźwa diamonda, czy nie.
Pojebane to. No zobaczymy, co te frajery teraz wymyślą.
Trzeba wełnę kupić na pewno.
Pa! Co robi debil?
Niszczy se. Jeden jest tam na górze. Kurde, nie trafiłem, nie wierzę. Dobra, ja potrzebuję pomocy chyba, nie? Bo ja wełny nie wziąłem.
Koło nie idę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa!
<laughs> Nie wierzę w ciebie.
Kurwa mać! Ej, nie, te faile będą na odcinku tylko zajebiste, kurwa. Dobra, kupię sobie przy okazji ten lepszy. Dawaj tam wyjaśnimy, kurwa, nie.
No, no ja czekam na ciebie, ja czekam na ciebie.
Spoko.
Bije się, bije się.
Nie bij się, kurwa, samemu.
Jeden.
Dobra, jebać tam sobie rozpierdol ich wszystkich.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Idę.
Je, a kurwa. Ja, ja teraz kółeczka robię sobie z typem, bo, bo, bo potrzebuję życia, żeby się zregenerować. Kurwa, rozjebał mnie. A, mogę go jednak napierdalać, a nie się chować.
Dobra, on jest łatwy.
No już go masz. Ja tam już na zielonego.
To kurwa mać!
Ja. Co?
No spierdolił mnie, no!
Rozjebał cię. <laughs>
Fireballem mnie we mnie jebał. Jebał go. Ja to wkurwiłem się, kupuję Ender Pearl.
Tak jest.
Patrz co robię, kurwa.
Nie, do, do, do zielonego kup, wiesz? Idź, idź tam zielonego wyjaśnij, bo do zielonego trzeba się budować w ogóle.
Dobra, to ja idę wyjaśnić tego frajera. A ty wyjaśnij tego frajera.
Dobra.
Gdzie jest ten zielony teraz? Tam jest. Tylko nie wiem, czy on w ogóle tam jest, kurwa, wiesz?
Pep?
Aha, has been eliminated, dobra.
Mhm. Co on zrobił? Chyba po prostu wyszedł.
Ja pierdolę, nie!
Nie. Źle rzuciłeś. Źle rzuciłeś, widziałem.
Źle rzuciłem, jeszcze spadłem, kurwa. Nie! Ja to nie no! To jest kurwa... Ja pierdolę, nie.
Ale on się bić nie umie. Dobra, jednak umie. Nie no, jednak nie, jednak nie umie.
Wyjaśnisz go?
Jednak nie umie się bić.
Nie no, kurwa. To jest fatalnie. Fatalnie, widzowie.
I ja tylko widziałem, jak ta perełka leci, nie?
Ja ci to potem wyślę te akcje, kurwa.
<laughs> Pod spodem.
Bo to był żart. Tu były trzy jakieś akcje spierdolone, dobra.